W nocy z dziewiątego na dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w miejscowości Bruśnik, położonej nieopodal Nowego Sącza, doszło do tragicznego zdarzenia. Grażyna B. zadzwoniła do pielęgniarki środowiskowej i poinformowała o śmierci swojej osiemdziesięcioletniej matki.
Gdyby nastąpiła wczesna interwencja środowiska, w którym żyła ta kobieta, środowiska w szerokim tego słowa znaczeniu, najprawdopodobniej do tego wydarzenia by nie doszło.
Halo? Mama nie żyje.
Pielęgniarka zapewne, tak można się domyśleć, pomyślała, że to był jakiś zgon naturalny, więc poleciła pani Grażynie, żeby wezwała służby medyczne.
Nie wiem, co się stało. Nie musicie się spieszyć.
Ratownicy medyczni, kiedy weszli do mieszkania, w którym rozegrała się tragedia, no od razu rzuciło im się w oczy, że coś tu jest nie tak.
Zbrodnia ta została dokonana w czterech ścianach. Moim zdaniem do podobnych tragedii dochodzi w wielu domach, w wielu mieszkaniach. Dopóki pokrzywdzeni będą milczeć, dopóki będą starali się ukryć negatywne zachowania swoich e, oprawców, dopóty nikt nie będzie mógł im pomóc.
Trzy pokolenia kobiet. Matka, córka i wnuczka. Najstarsza z nich, Zofia, uczyła kiedyś matematyki w pobliskiej szkole, ale kiedy urodziła się jej wnuczka, zrezygnowała z pracy i zajęła się jej wychowaniem.
Mamy piękne zwierzątka. Policzymy je?
Tak.
Proszę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć.
Tak.
Babcia przejęła rolę swojej córki, krótko mówiąc, w wychowaniu wnuczki. Ona przygotowywała jej posiłki, dbała o takie codzienne rzeczy, zajęła się wnuczką jak tylko można było najbardziej i, i ta relacja wnuczka-babcia była bardzo dobra.
Odkładamy teraz zwierzątka, bo musimy zjeść obiadek. Tak?
Pani Zofia mieszkała w niedużej miejscowości pod Tarnowem. Miała ciężkie życie męża, który niezbyt ją szanował.
Pyszną zupkę babcia ugotowała.
Mąż nadużywał alkoholu i był, jak to się nazywa obecnie, osobą przemocową. Pił alkohol, wywoływał awantury, był agresywny wobec żony.
Zaraz przyjdzie mama.
Grażyna, córka Zofii, poszła w ślady matki i również została nauczycielką. Uczyła języka polskiego w tej samej szkole, w której uczyła wcześniej jej matka. Zofia natomiast zajmowała się domem.
Pani Grażyna mieszkała wspólnie z panią Zofią w mieszkaniu w budynku szkolnym.
Grażyna była bardzo dobrą polonistką, szanowana, miła, sympatyczna, miała duże poważanie u rodziców, u kadry. Organizowała konkursy poetyczne, przygotowywała dzieci do różnych zajęć. Naprawdę była taką polonistką z krwi i kości.
Mama!
O, cześć kochanie. Wszystko w porządku?
Tak.
Super. Leć.
Relacje w tej rodzinie były bardzo skomplikowane i trudne. Pani Grażyna wykazywała się wręcz agresywnym zachowaniem wobec matki.
Daj mi coś do jedzenia. I wypierz mi to na jutro, będę tego potrzebować.
Lata mijały, a sytuacja w rodzinie stawała się coraz trudniejsza.
Weź to stąd! Nie chcę chleba. Zabieraj.
Grażyna w takim środowisku wiejskim, powszechnie znana i lubiana, miała swoje tajemnice. Jedną z nich było to, że nadużywała alkoholu. I najpierw zaczęło się od jednego piwa, później od drugiego, później był to mocniejszy alkohol i ukrywała przed światem, przed społeczeństwem, przed kolegami z pracy, że nadużywa tego alkoholu.
Śpij, kochanie. Śpij, malutko moja.
Alkohol, jak wszystkie inne środki narkotyczne, posiada tę cechę, że po to, żeby uzyskać ten przyjemny stopień relaksacji, musimy go używać coraz więcej. Przekraczanie tej granicy, do której jeszcze alkohol nie szkodzi, a daje przyjemny efekt, jest bardzo płynna i bardzo trudno jest znaleźć ten moment, w którym należy powiedzieć stop.
Nie mogłabyś poczekać, aż Asia zaśnie? Mogłabyś się zająć swoimi sprawami? Idź stąd. Wynocha, nie mogę na ciebie patrzeć.
Ona po jakimś czasie musi tego alkoholu używać częściej i więcej. Alkohol cały czas czyni szkody w jej organizmie, zarówno w sensie biologicznym, somatycznym, jak i w sensie psychicznym.
Joanna na pewno widziała też, że matka pogrąża się w tym alkoholowym nałogu, że nadużywa picia piwa, wódki,
Nic się nie stało.
nie opiekuje się nią, wymagała takiej opieki i takiej codziennej troski.
Zobaczymy się w domu.
Nie umie się zająć nią jako córką. I to było na pewno dla niej bardzo bolesne.
Widziałaś, jak twojej mamie ręce się trzęsły? Może jest trochę zmęczona. Mhm.
Córka widziała niewłaściwość postępowania matki, widziała rozwijający się alkoholizm i to, że się wstydziła tego, wskazuje na to, że miała właściwy sposób widzenia i interpretowania tej sytuacji.
Matka kryła, krótko mówiąc, córkę, żeby to nie wyszło na jaw. I kiedy Grażyna potrzebowała się napić coś mocniejszego, to właśnie wysyłała matkę po alkohol, żeby nikt nie zobaczył pani polonistki w sklepie, żeby nie skojarzył, że ona lubi się napić, że bywa nietrzeźwa. I to matka jechała do sklepu, matka prosiła o alkohol, kupowała go i, i w tajemnicy wręczała córce, Grażynie. Grażyna bardzo źle traktowała swoją matkę, psychicznie dokuczała jej, wydawała polecenia, traktowała jako służącą. Pani Zofia bagatelizowała te rzeczy i uciekała od tego tematu.
Nie daruję ci! Daj mi coś do picia.
Nie ma.
To idź do sklepu i kup!
Masz już dość na dzisiaj. Idź się położyć.
Daj mi, jak ci mówię.
Nie mam.
Ja muszę się napić, rozumiesz to?
Nie mam.
Dobrze, to ja wyskoczę przez okno. Chcesz tego? Chcesz właśnie tego?
To wymuszanie przez nią pieniędzy czy też alkoholu od matki ma coraz bardziej dramatyczny, taki gwałtowny, a niekiedy nawet brutalny charakter.
Nastoletnia już Joanna często staje w obronie swojej babci.
Za chwilę wezwę policję.
W pewnym momencie, kiedy jej wnuczka zawiadomiła policję o fakcie znęcania nad babcią, to w takiej sytuacji przyjechała policja, przyjechali funkcjonariusze, zajrzeli do tego domu i zapytali panią Zofię, czy faktycznie jest pani ofiarą przemocy, czy ewentualnie możemy założyć tak zwaną niebieską kartę.
Babciu, co ty robisz?
Pani Zofia kategorycznie odmówiła. Mówi, że nic się tu złego nie dzieje, nikt się nade mną nie znęca ani psychicznie, ani fizycznie. No i to jakby zamknęło sprawę. Nie było szans, żeby prowadzić postępowanie i oskarżyć panią Grażynę o to, że stosuje przemoc wobec matki.
Przez lata Zofia ze wszystkich sił starała się dbać o dobrą reputację córki.
Dzień dobry, Zosiu.
Dzień dobry, no.
O, widzę, że z zakupu wracasz.
A jajka potrzebowałam kupić.
O matko, a co ci się stało w rękę?
Eh, wiesz co, mój kot trochę wariuje, ale to nic takiego.
A, a co u Grażyny?
Dzień jak co dzień. No wiesz, sama jak to jest. No.
Aha.
Nic szczególnego się nie dzieje.
Czyli tak, samo życie. No, wiesz co, ale nie mam czasu dzisiaj rozmawiać, bo drobiazgi byłam jeszcze do obiadu kupić.
Mhm.
Lecę, bo dzieciaki głodne. Spotkamy się, to porozmawiamy, dobrze?
Tak, tak, dobrze. No, cześć, cześć, do widzenia, no.
No, no to papa. No pa.
Postawa matki, która chce zapewnić swojemu dziecku jak najlepsze warunki życia, mając krytyczne spojrzenie na to, co się z nim dzieje, to stara się ten problem ukryć przed otoczeniem. Walczy o dobre imię tej swojej córki, chociaż wie, że ono jest zagrożone z powodu tego używania alkoholu. I na tym polega ta trudność funkcjonowania matki.
Grażyna popada w depresję i to jeszcze mocniej popycha ją w stronę picia. Do problemów związanych z alkoholem dochodzi jeszcze jeden, finansowy.
Uchodziła za wzorową osobę, polonistkę, osobę dobrze sytuowaną, więc ludzie pożyczali jej pieniądze i brała takie pożyczki. Ze spłatą później było różnie, no bo ktoś, kto nadużywa alkoholu, to wiadomo, że na to przeznacza całe te fundusze.
Nie daj już rady.
Używanie dużych ilości alkoholu powoduje ograniczenie zdolności do pracy w szeroko rozumianym znaczeniu tego słowa. W związku z tym zasób pieniędzy, które można wydawać na alkohol, się zmniejsza. W takiej sytuacji narasta z jednej strony niepokój, rozdrażnienie związane z tym, że nie możemy osiągnąć tego zaspokojenia, które jest nam niezbędne poprzez picie alkoholu. Z drugiej zaś strony musimy skądś uzyskać pieniądze.
Po maturze Joanna opuszcza dom i wyjeżdża na studia. Kiedy kobiety zostają same, konflikt między nimi jeszcze bardziej narasta.
Jeżeli chciała, żeby matka coś zrobiła, to pisała jej na takich małych karteczkach jakieś polecenia, ale te polecenia były opatrzone jakimiś wulgarnymi stwierdzeniami, które były obraźliwe dla matki. No i ta przemoc z czasem pod wpływem tego alkoholu przerodziła się z przemocy psychicznej w fizyczną. Były rękoczyny, było bicie, było wyrywanie włosów, było popychanie swojej matki. Ruszyła pewna lawina, krótko mówiąc, która wydawało się, że się nigdy nie zatrzyma i skończyło się tragedią.
Daj mi coś do picia.
Nie ma.
To idź do sklepu i kup!
Pomiędzy matką a córką istniał niewątpliwie długotrwały, przewlekły konflikt związany z nadużywaniem alkoholu przez córkę,
Wynocha, nie mogę na ciebie patrzeć.
jej coraz gorszym funkcjonowaniem społecznym i z tym dyskomfortem psychicznym, który powstawał z tego powodu u matki. Ta sytuacja wymyka się jej całkowicie spod kontroli.
Nie możesz wychodzić, rozumiesz?
Przestań mnie szarpać.
Jak ty się pokażesz w takim stanie, proszę cię, wracaj do domu.
Przestań mnie szarpać cały czas. Mówisz mi cały czas, co mam robić, możesz przestać.
Mam takie prawo, jestem twoją matką.
Nie masz prawa.
Dokąd? W takim stanie?
To, no tak, właśnie takim.
Co ty opowiadasz?
Bo zaraz policję wezwę, jak nie będzie tu ciszy.
Interwencje policji miały miejsce. Powodem tych interwencji były właśnie negatywne, agresywne zachowania pani Grażyny wobec pani Zofii. Osobą wzywającą policję była albo pani Joanna, albo któryś ze sąsiadów.
Trwający od lat i pogłębiający się problem alkoholowy zaczął z czasem mieć coraz większy wpływ na pracę Grażyny.
W pewnym momencie ktoś poczuł, że ona coś piła, wiedziała o tym kadra nauczycielska, wiedział w pewnym momencie dyrektor.
O, Grażynko, dobrze, że cię widzę. Przyjdź proszę później do mojego gabinetu. Wiesz, nie możesz pracować w takim stanie. Rodzice zaczynają mówić. Musisz przejść jakąś terapię.
No, rozumiem, ale wiesz, no, ja muszę pracować.
No, no tak, oczywiście. Pogadamy później. Wpadnij.
Poszła na urlop, trochę odpoczęła, trochę zniknęły te stresy, troszkę mniej piła. Trafiła do szpitala w Tarnowie na odwyk. Później pojawiła się też u lekarza, który stwierdził, że pani Grażyna znowu może podejmować wysiłki zawodowe i może wrócić do pracy jako nauczycielka. Problem alkoholowy nie zniknął, ale miała przyzwolenie na to, żeby wrócić jako nauczycielka, jako polonistka do szkoły.
Powróciły też stare problemy. Choć z daleka Joanna cały czas przyglądała się temu, co dzieje się w domu. Miała stały kontakt z ukochaną babcią i od czasu do czasu ją odwiedzała.
Babciu, dość już tego. Proszę cię, zamieszkajmy razem, zabiorę cię stąd, przecież tu nie da się żyć.
Nie mogę. Grażyna beze mnie nie da sobie rady. Może się zapić na śmierć. Nie mogę jej zostawić.
Babciu, ja widzę, co się dzieje, jest coraz gorzej. W razie czego dzwoń na policję.
Ja nie będę dzwoniła na policję na swoją własną córkę.
Babciu, ty jej bronisz, ona wymyśla, że nie jest twoją córką.
Nie kalaj własnego gniazda. To jest twoja matka. Twój dom. Nie wolno. Rozumiesz? Nie wolno.
W nocy z dziewiątego na dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku doszło do kolejnej awantury.
Najprawdopodobniej doszło do ostrego konfliktu pomiędzy matką a córką, najprawdopodobniej związanego z kolejnym wymuszaniem na matce pieniędzy na alkohol lub alkoholu.
Zostaw mnie!
Czemu znowu uciekasz?
Czego ty ode mnie chcesz?
Czemu ty znowu uciekasz? Jesteś moją matką?
O, bzdury opowiada!
Jesteś nią? Jesteś moją matką?
Najprawdopodobniej doszło do takiego stanu, który nazywamy gwałtownym spiętrzeniem emocji, doprowadzającym do agresywnego zachowania wobec matki. Nad tym zachowaniem straciła ona kontrolę w tym czasie.
Pani Zofia tak naprawdę została zmasakrowana przez swoją córkę, bo obraz medyczny, który znajduje się w opisie zarzutu, wskazuje, że przede wszystkim doszło do, do obrzęku mózgu, do licznych obrażeń twarzy, do obrażeń natury obronnej. Za paznokciami ofiary znaleziono naskórek córki, co wskazywało, że broniła się przed jej agresją.
Na skutek działań pani Grażyny, pani Zofia doznała licznych obrażeń, między innymi tego rodzaju jak obtarcie naskórka, złamanie żeber, czy też złamanie kości gnykowej. Zgon nastąpił na, natomiast na skutek gwałtownego uduszenia się przez zadławienie.
W moim przekonaniu i w moim odczuciu całej sytuacji córce nie chodziło wcale o zabicie matki. Jej chodziło o to, żeby dopiąć swojego celu, czyli wymusić na matce znowuż uległość i wymusić na niej wydanie jej pieniędzy lub alkoholu.
Kiedy Grażyna zrozumiała, co zrobiła, zadzwoniła po karetkę.
Moja mama nie daje oznak życia. Nie wiem, co się stało. Zaczęła wymiotować krwią. Nie musicie się spieszyć.
Widać było jakieś ślady walki, widać było porozrzucane przedmioty. Denatka leżała na podłodze, częściowo rozebrana, była widoczna duża plama krwi tuż przy zwłokach. Widać był jakiś garnek z, z uchem.
Tu, tu, tu właśnie tak, bo, bo mama, mama najpierw wymiotowała krwią, potem cały dzień się źle czuła i, i, i potem tak upadła i, i właściwie nie wiem, teraz ona tak leży i się nie rusza. Czy ona nie, nie żyje, nie wiem. Bo, bo, kota miałam nakarmić kota.
Jej zachowanie było irracjonalne. Podawała em, okoliczności zdarzenia, które się wzajemnie ze sobą wykluczały.
Kici, kici.
Alkohol na pewno spotęgował ten akt agresji, tak mi się wydaje. Biegli stwierdzili, że no, krótko mówiąc, alkohol zawsze wpływa na odhamowująco na, na sprawcę, który wtedy jest bardziej brutalny. I tak było w tym przypadku. Policjanci na miejscu, badając alkomatem, stwierdzili, że ma ponad promil alkoholu we krwi. Pani Grażyna właściwie tylko walczyła do końca o siebie, to znaczy przedstawiała siebie jako ofiarę, że to ona została napadnięta przez matkę, że ona się tylko trochę broniła, że tak naprawdę przez całe życie była tylko ofiarą swojej matki.
Często osoby, które popadają w uzależnienie, należą do tej grupy osób bardzo często, które nazywamy osobami o psychopatycznej strukturze osobowości. Te osoby te najczęściej nie mają poczucia winy, jeżeli zrobią coś złego, a poza tym, jeżeli wydarza się coś złego, to powodów, dla którego to się wydarza, znajdują na zewnątrz, na zewnątrz siebie.
Grażyna nie okazała skruchy. Za zbrodnię, której się dopuściła, otrzymała wyrok dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. W dwa tysiące czterdziestym szóstym roku, kiedy wyjdzie z więzienia, będzie w wieku swojej zamordowanej matki.
Pani Grażyna zabiła osobę, która ją urodziła, wychowała, następnie starała się ukryć wszystkie jej negatywne zachowania i ochronić ją przed negatywnymi konsekwencjami tego działania. Należy sobie uświadomić, że nie wykazywała żadnej skruchy, żadnego żalu.
Tutaj uderzające było to, że sprawczynią jest osoba o wysokiej inteligencji, wykształcona, mająca wysoką pozycję społeczną. Mogłoby się wydawać, że, że mogła się powstrzymać przed, przed taką zbrodnią i to w stosunku do własnej matki. Może tego nie planowała, natomiast była to jakby konsekwencja jej wcześniejszych działań, tego zejścia z drogi prawa na drogę przestępstwa.